Jesteśmy najlepsi, to my mamy najlepsze samochody, kupujcie tylko u nas. Podobne przechwałki często możemy spotkać u innych sprzedających. My natomiast możemy oraz chcemy pochwalić się dzisiaj, że mamy najlepszych stałych klientów. Jednymi z nich bez wątpienia są Państwo Marika i Grzegorz Kozłowscy ze Szczecina, którym dzisiaj chciałbym serdecznie podziękować. Państwo Kozłowscy pierwszego Mercedesa kupili od nas we wrześniu zeszłego roku. Obdarzyli nas wówczas ogromnym zaufaniem, pomimo że byliśmy wówczas dla siebie, można powiedzieć, obcymi osobami. My w zamian dla Państwa znaleźliśmy i sprowadziliśmy Mercedesa W dwieście dwanaście z przebiegiem, jak dobrze pamiętam, około dwadzieścia tysięcy kilometrów w stanie zbliżonym do fabrycznie nowego. I znowu w zamian otrzymaliśmy od Państwa taką piękną pamiątkę, która zdobi nasze biuro. Półtora roku później natomiast pan Grzegorz wrócił do nas, przyjechał do nas ponownie pociągiem i wrócił do domu wyjątkowym Mercedesem W dwieście dziesięć. Dzisiaj natomiast otrzymaliśmy kolejną przesyłkę, kolejne piękne upominki, również ten piękny zegar A C D C, karta świąteczna i po raz kolejny przepiękny prezent, który od dzisiaj będzie kolejną ozdobą tutaj w naszym biurze. I chciałem podziękować Państwu nie tylko za te gadżety, za prezenty, ale przede wszystkim za chęci, za dobrą intencję, za tą energię, ponieważ to nie jest, wiecie, flaszka kupiona na, na rogu w Żabce. To trzeba chcieć, trzeba mieć pomysł, trzeba zrobić zdjęcie, zaprojektować, dostarczyć. Także bardzo za te chęci, za tą dobrą energię Państwu dzisiaj dziękujemy, a Państwu pokażemy przepiękne samochody, jakie pan Grzegorz i pani Marika posiadają w tej chwili z naszej ręki. Serdecznie dziękuję i życzę wszystkim zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia.
Specjalista detailingu mówi, że wiele już samochodów widział, wieloma się zajmował, ale z takiego rocznika, z takim przebiegiem i z takim zachowanym lakierem, no to jeszcze, jeszcze nie widział. A po nałożeniu powłoki i odpowiednim wypolerowaniu, no to mówi już, już cud malina, cud malina. Nie wychodził z podziwu. Oczywiście się pytał, skąd on jest, więc nie omieszkałem przesłać strony Komfort-Trans. Pozdrawiam ze Szczecina.
Wiesz, dla mnie to zawsze było coś więcej. To nie chodzi o prędkość, nie o moc, hałas, ani o to, kto w tym momencie na ciebie patrzy. Chodzi o ten moment. Ten jeden moment, kiedy siedzisz za kierownicą i cały świat zostaje za szybą. Silnik mruczy jak stary przyjaciel, a ty oddychasz inaczej. Ciszej, głębiej, jakby wszystko wreszcie było na swoim miejscu. To jak rozmowa, której nikt nie rozumie. Tylko ty i ten samochód. Nie potrafię tego wyjaśnić, ale kiedy prowadzę, czuję się po prostu sobą.
To nie przypadek. Jezus chciał, żebym miał ten samochód. Gówno prawda. Na pewno go ukradłeś. Jezus dał mi ten samochód.